Robot.
Cześć, nagrywałem odcinek i teraz patrzę, a to się nic nie nagrało. Nie wiem dlaczego się nic nie nagrało, ale włączyłem nagrywanie i było. Nie wiem, coś się musiało zepsuć. Pokaz... No tutaj mam naszych simów. Nową rodzinę Karl. To jest Jack Karl, młody dorosły. Jest perfekcjonistą, schludny. Miłośnikiem muzyki jest też, szybko się uczy. Jest guru techniki, znaczy operatorem pomocy technicznej. E, pracuje w karierze guru techniki, zarabia trzydzieści jeden simoleonów na godzinę. Pracuje we wszystkie dni oprócz niedzieli i e, poniedziałku. Dobra, nagrywa się. Czas zająć się niańczeniem klientów. Jack będzie przez długie godziny wykonywał swoją, wykorzystywał swoją ponadprzeciętną inteligencję, by oferować subtelną pomoc, zdalnie wypierać e, zagubionych, wspierać zagubionych i badać, jak daleko może posunąć się zmaskowanym sarkazmem. Będzie obsługiwał takich ludzi, którzy tak naprawdę nic nie umieją. Ona jest gończynią. Goniec. On jest gońcem. E, dawno minęły czasy, gdy podstawą udanego biznesu była tradycyjna korespondencja pocztowa. Obecnie dzięki popularności e-maila e, oficjalne pocztowe stały się niemal niepotrzebne. Mimo to wciąż ktoś musi roznosić te wszystkie paczki zamówione przez internet. Anna będzie musiała dbać o wysoki poziom energii, by dać się zauważyć i zdobyć lepszą posadę niż goniec. Anna może teraz wypełniać ra- raporty na komputerze oraz plotkować o romansach w pracy. Ani jedna, ani on, ani ona nigdy jeszcze w tej pracy nie byli. Tak naprawdę. Ona chętnie postarałaby się o dziecko z Simem Jack, ale to jeszcze nie pora na to. I wy, albo wypiłaby drinkę w eleganckim klubie. On za to chętnie by stworzył coś o wspaniałej jakości. Albo zdobył następny poziom umiejętności programowania. Kupimy im komputer. Dałem im tutaj dużo obrazów, żeby wiecie, mieli ładnie tutaj ten, ale to nie są jednak rzeczy pierwszej potrzeby. Komputer uważam, że jest ważniejszy. Ten obraz sprzedamy, ten także. I kupimy sobie komputer, widzowie.
E, który? Może ten najtańszy, a może ten? Jak uważacie? Wszystkie te, zobaczcie, są budowane z tego. Kuchnia na przykład to jest ta. Szkoda, że się nie nagrało. No dobra, to no już nie będę tutaj. Łazienka na przykład to jest, y, która? Kolor, pamiętam, o, zmieniałem. Czy to jest ta? Tak, to jest ta. Niezbędne wyposażenie. To jest ta. Dobra, to zostaw. Okej. Dobra, kucha, komputer miałem kupić. Który kupujemy? Albo taki średniej klasy, szacun, albo stacjonarny najmniej jak się da. Na co komu? Fikuśny, cienki komputer, przecież i tak nie będziesz go ze sobą nosić. Będziesz tylko siedzieć przed nim, czekając na wczytywanie się plików, szczególnie tego pliku, którego pobieranie zaczęło się w przyszłym tygodniu i skończy się lada dzień. Ten absolutnie przeciętny komputer stacjonarny ma wszystkie skróty, których potrzebujesz do wykonywania podstawowych zadań oraz trochę towarzyszących im numerków. To robi wrażenie, prawda? Na resztę nas nie stać. Tablet króliś, taki dla małych dzieci, to nie dla nich, oni są na niego niestety za duzi. Slablet. No, to jest tablet, ale oni potrzebują komputera. Kupimy jednak ten średni. Dobrze. To tu ustawimy. Okej. Pyk i mamy. Dobrze. Widzowie, komputer jest. Zarabia więcej od niej i to dużo więcej, bo jest informatykiem, mimo tego, że obaj są na pierwszym poziomie. Kupi, dobra. E, I tak, moi drodzy. On... Mm, no raczej tego nie zrobimy. Okej, programuję na komputerze, dobra.
Saquinario, Ulak, Akroba, Balafoy.
Co on robi?
Yip, Saquinario.
Rozpoczął się zlot zapaleńców.
Maybe Ponka.
Biegniemy tam? Pewnie!
Huh.
Podróżuj. Obaj niech popodróżują. Niech wyruszą na zlot zapaleńców.
Dobra, gdzie on jest? O nie, nie, nie. Zrobimy widzowie to inaczej. Anuluj podróż.
Neeb neeb. Ferne Globy.
Dobra. Wyruszą na zlot zapaleńców. Na, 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 na. Dobra. Co ona robi? Gdzie ona jest? Przenieś tutaj. Dobra, jest tutaj. Eee... Dobra, ona chętnie by wypiła drinka. A, ale to jest w eleganckim klubie. No to tu nie mamy eleganckiego klubu nigdzie. Chociaż to jest chyba elegancki klub. Nie, to jest taki chyba zwykły, nie elegancki. Ale może zadziała. Może być. Poproś, zamów drinka. Nie wiem, coś. Może najtańszy. Chociaż, może nie wiem. No, najtańszy. Sok z lodem. A on jest zainspirowany i śpiewa karaoke.
Tageshi Duflar
Na pierwszym poziomie.
Blars
Chociaż ona mogłaby śpiewać. Nie wiem. Ona mogłaby sobie śpiewać.
One
<laughs> Śpiewa.
Verse
O, zamów jedzenie z Dobra, ona mogła. Dobra, za... Słuchajcie, gdzieś tam Barbara, to nie. Coś tutaj działa na komputerze. Taki sam jaki mamy w domu. Słuchaj wystrzelenia rakiety kosmicznej. Ona tam pije tego drinka. Pije? Pije. Zobaczymy, czy to zadziała.
And Frobby Sebra. Benoit? Flix. Yabano Darza. Kachoy.
E, wyzwanie. Udaj się do komputerów swojej umiejętności. Hakowania zestawu, aby sprawdzić się w megateście graczy. No on, nie, on raczej się nie nadaje, uważam przynajmniej, żeby tutaj wziąć udział w hackatonie. Nie ma w ogóle umiejętności, ale niech sobie przynajmniej poćwiczy, nie? Uważam, że przynajmniej sobie poćwiczy, będzie jakiś... Ha, on nie, nie bierze udziału w hackatonie, tylko bierze udział w wystrzeleniu tej rakiety.
Patrzcie! <laughs> Strój Lei! Pogadaj. Summer Holiday. A, to jest taka simka. Nie, myślałem, że to jest ze Star Warsów. Klikam na nią i nie działa. Nie wiem, a jak kliknę na kogoś innego, działa. Zrób sobie fotkę z ręki. Nie mają niestety umiejętności, no szkoda, bo byśmy wygrali jakiś fajny komputer.
Yasmi's.
Alvarez.
I będzie tutaj ta fotka?
Gosha Shinoi?
Czy nie ma?
Bibata Noosh.
Yiftime Abasana.
Nauzi Ninya. Sir Pivdo. Obila Slave.
Nie ma, eee.
Kumje. Oh.
Ho ho.
Lumbit Wixon.
Szkoda. Dobra, ona tam spuszcza wodę.
Huh? Lupi Yaspa. Oi. Farik, Ralph, Illinois.
Schmezel Yabina.
Patrzcie, to wszyscy są poprzebierani.
Ukaru.
Oprócz nas. W takie jakieś stroje, no dobra, nie wiem. Monika Nicpoń. Przyjazne powitanie.
Pampe. Who's like Jeffna? Big Bashen. Simonis Arrow.
O, Monika Kos!
Sul. Reba Naya Flu.
Cheddy Norm.
Goma Bamboo.
Crispy, yeah.
Patrzcie, nasza bohaterka.
R. Pando Chris.
Ona tu jest. Nie gadaj z tym
Maybe Zombisi.
nic. Wyciszę tę grę trochę, bo jest trochę za głośno. Dobra.
Yibs, Yibs, Happy
Monika Kos, gdzie jesteś?
Oh, Chima. Waksa.
Porozmawiaj z Simką, dobra.
Ah, Nopsa.
Monika. Jest, Monika!
Dishbo.
Patrzcie.
Baroque
Mogą się zaprzyjaźnić. Zapytaj o zawód. My znamy ten zawód, ale on nie wie. No nie.
Usana Zarspa.
Co ona robi? Spuszcza tą, a, konwersuje z Sedesem. No, no, ma tutaj takie zajęcia, no. O, poznała Klopeciucha. No. Klopeciucha poznała. To jest... O, kolejnego drinka tutaj zamawia.
No, drinki zamawia. Zaraz tutaj nas...
Fuiza.
O, on przyszedł.
Nongi, uh, Varog.
O, co to było? Ona niestety jest taka snobka, materialistka.
<laughs> Yibsy.
Ma takie... Zamów drinka. Zamówi najdroższego. Simopolitan sobie zamówi. Dobra, a on też coś ma. Picie to dobra.
Wegrin?
Dobra, szkoda, że nie mam tej umiejętności hakerskich. O, badaj kosmos w rakiecie. Nie, nie, nie. Ty idź badaj kosmos. Byśmy taki fajny komputer jakiś wygrali. Dobra, on tu leci, leci. Tam jest coś żywego. Yy, trach. Jack właśnie wraca na pchli targ na komecie Eson. Gdy słyszy łomotanie wewnątrz ładowni swojej rakiety, Jack przypomina sobie swoje ostatnie miejsce poszukiwawcze. Z pewnością nie zabrał niczego żywego. Czy Jack powinien zawołać, czy spróbować zaskoczyć to coś zła... Hmm. Wejść z zaskoczenia.
Yanavuya.
Ja. Dobra. Ona tutaj drinki pije, on lata rakietą.
Noom.
No, komputer maksimum imersji, no.
Noom.
No my byśmy nie mieli szans. Chociaż w sumie, jeżeli by byłoby trzech uczestników. W tej chwili miękkiego skacze mu... Yy, jak macka, nie ruszaj się. Jack mdleje. O kurde, oczki. W pewnym sensie... Żeby mu się nic nie stało.
Noom.
Rozbawiony jest.
Ah. Yabahorn.
Jack może budować i ulepszać. Szybciej budować i ulepszać. Schwytany. Ojej. No nie jest tutaj najciekawiej. Zaczekajcie chwilkę. Widzowie, sytuacja nie wygląda za ciekawie. Niedobrze. Auć, Jack czuje ból promieniujący w całej głowie, a gdy próbuje się ruszyć, zdaje sobie sprawę, że został przykuty kajdankami do swojego fotelu pilota. W plecy dźga go ostry, zimny przedmiot. Za, zabierzcie mnie do domu, jąka się głos. Jest dziwnie głęboki, że głos młodego, który stara się brzmieć doroślej. Czy Jack wykona polecenie, czy spróbuje... Yy...
Ojej. Wykonanie nakazu byłoby mniej. Boję się, że to się może źle skończyć w sumie. Yy, dobra, przemów mu do rozsądku. No nie przybywa podróż. Ona tutaj, o co? Mam cały czas to.
Hmm.
Zamów jedzenie ze sto... O, Penny Pizza! Pasażer, takie sobie zwolniony z kajdanek, Jack łapie stworzenie, które kupił jako Włoch wypchany okaz. To tylko głup, głupie młode, które brat namówił do udawania martwego. Teraz chce przelecieć po galaktyce i liczy na darmowe podwiezienie do domu. Jack wie, że grozi mu oskarżenie o porwanie nieletniego obcego, ale przecież obiecał. Naprzód.
Babalo. Nunsit unchi
Przywitaj się z tą Penny Pizzą.
Ah,
Jupi! A przecież aha, jest podwójny. Yy, planetę. Jack. Miłą nagrodę jego mamy. Wróć do domu. O, jakąś nagrodę.
ah, so so.
O, dwieście simoleonów.
Stag.
Miło. Miłe, miłe.
Franj Bishoshi.
Arpanoy.
Shobaba?
Whitney.
Ah.
Plotkuj o
Dabishi.
Floyum.
romansach w pracy. Jeszcze ani razu tam nie była.
Nifwa.
Boshno.
Oh.
Ale to tam już.
<laughs> Susu.
Patrzcie, wrócił. Cały i zdrowy. Trochę chce mu się siusiu, ale to tam
Huh?
nie czeka w kolejce.
Yabang.
Sikaj. Korzystaj z łazienki, a nie czeka w kolejce. No. Kariera. Nie, nie pisz dowcipów może. Dobra.
Nerba. Lovokim. Muchi Peach.
Pij drinka.
Ya.
Mm. Zaraz się kończy ten festiwal. Podglądaj mieszkania. Dobra. Mm. No to podgląda.
A co tutaj? Nie, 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 nie. Nie post... Mm. Dobra, ja kończę, pa. Pa widzowie, komentujcie, łapkujcie i subskrybujcie. Pa, pa!